Tak ogólnie to nie lubię hejtować filmów, bo wychodzę z założenia, że w każdym jest coś fajnego. Ale czasem na świecie pojawia się taka produkcja, że aż żałujesz, założyłem do tej recenzji taką fajną koszulkę. Siódmy Syn to film bazujący na powieści The Spook's Apprentice autorstwa Josepha Delaney'a. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że najwyraźniej trzeba przeczytać tę książkę, żeby zrozumieć większość absurdów pojawiających się w tym filmie. Opisując tylko kilka pierwszych minut. Dlaczego wiedźmy zamieniają się w smoki? Dlaczego, żeby je uwięzić, trzeba je wsadzić do jakiejś dziury i przykryć metalową kratą? No i dlaczego, jak minie dostatecznie dużo czasu, one i tak stamtąd bez problemu wylecą? W ogóle to jestem mocno zdziwiony, że Julianne Moore i Jeff Bridges przeczytali scenariusz do Siódmego Syna i doszli do wniosku, że to świetny pomysł, żeby w nim wystąpić. Przecież oni mają kasę i na Boga nie nazywają się Nicolas Cage. Bo to nawet nie jest scenariusz. W tym filmie większość scen koresponduje tylko ze sceną wcześniej bądź sceną później. Czyli na przykład scena numer 1 koresponduje ze sceną numer 2. Scena numer 2 koresponduje ze sceną numer 3. Ale scena numer 1 już nie koresponduje ze sceną numer 3. Ja wam pokażę to na przykładzie. Przykład będzie filmowy, ale spoko, żadnych spoilerów, poza może spoilerem głupoty. A więc, pamiętacie taką grę w szkole, gdzie się brało karteczkę, każdy pisał jedno zdanie, zaginał i podawał kolejnej osobie, tak że widziało się tylko jedno zdanie poprzednie, ale nie widziało się całej historii? Kumacie? Będę udawał, że piszę, bo i tak nic nie widzicie. Główni bohaterowie przeprowadzają szkolenie w trybie ekspresowym, żeby zdążyć uratować świat. Kropka. Scena pierwsza. Teraz scena druga. Główni bohaterowie wyruszają w podróż, aby uratować świat. Nagle dostają wezwanie, aby zawrócić. I teraz tu powinien nastąpić taki motyw, że ktoś powinien pomyśleć: aha, ale mają mało czasu, żeby ten świat uratować, więc może tym zadaniem zajmą się później, a na razie uratują świat. Nie, no ale przecież nikt nie widział ze scenarzystów pierwszego zdania, by było zasłonięte zgiętą kartką, prawda? Więc widzą tylko, główni bohaterowie wyruszyli w podróż, nagle dostają wezwanie. Więc scena trzecia, główni bohaterowie zawracają. Huh? Dobra, przejdźmy na to, co na iść, a co na nie iść, bo po prostu na więcej gadania szkoda czasu. A na iść! Ha! Nie spodziewaliście się, że coś w tej kategorii się znajdzie. Jeff Bridges i Julianne Moore to naprawdę są dobrzy aktorzy i naprawdę mocno się starają. No może poza tą dziwaczną mimiką Bridgesa. Kit Harington, tak, to ten aktor z Gry o Tron, co to nic nie wie. Pojawia się w tym filmie może, nie wiem, na 3 minuty i wygląda, jakby wyszedł z planu wspomnianego serialu, ale i tak lepiej by się sprawdził w roli głównego młodziaka niż Ben Barnes. Alicja Vikander, jeżeli tak to się czyta, no ma miłą, urokliwą twarz i przyciągała bardziej do ekranu niż cała reszta filmu. No i chyba na obsadzie skończę, bo poza aktorami, którzy bardzo ładnie się starali, nie dostrzegam nic więcej w tym filmie, co mogło być na iść. A więc co na nie iść? Fabuła tak liniowa jak bajki, które się opowiada na dobranoc, a jednocześnie tak chaotyczna, jak byśmy od dziecka byli wychowani w świecie siódmych synów, Ludzi zmieniających się w niedźwiedzi, ludzi zmieniających się w jaszczury, szermierzy z czterema rękoma wyciągniętymi z kultury hinduskiej oraz wiedźmami, które chcą zniszczyć świat bez żadnego wyraźnego powodu, poza tym, że księżyc jest czerwony. Kostiumy. Nie żebym był jakimś specjalistą, ale statyści wyglądali jak wyprzedaż upadłego teatru. A tu jakiś Chińczyk, oczywiście w chińskim kapeluszu, a tu jakaś pani w kimono, to pewnie jego żona, a tu jakiś pan w habicie, to pewnie franciszkanin, a tu rycerz, a tu jakiś szlachcic, no po prostu istne fantasy multikulti. Humor w takich dużych produkcjach zazwyczaj jest jako taki humor, takie ironiczne one-linery, ani to nie zachwyca, ani nie żenuje. Ot, taki miły przerywnik. Tutaj też są, z tym, że nieśmieszne. Na całą pełną salę ludzie zaśmiali się może w jednym momencie, aż mi było głupio za twórców. O, pokażę wam poziom. Główny bohater zostaje przygarnięty na ucznia, gdyż ponieważ jest siódmym synem siódmego syna. No właśnie. No i razem ze swoim mistrzem trafiają do miasta i dostaje pierwsze zadanie. Idź zrób zakupy. Wtedy główny bohater patrzy się przed siebie i mówi: ha, teraz to żałuję, że nie jestem szóstym synem. Really? Tylko na to was stać? Jeff Bridges, the dude w filmie, a wy takie coś? Efekty specjalne. Okej, przyznaję, były fragmenty, gdzie było bardzo fajnie, ale były też fragmenty, duchy, które wyglądały jak z gry na PS3, nie na PS4. To tyle wyszczególnienia rzeczy. Naprawdę, aż życia mi szkoda, żeby wymieniać więcej. Może gdyby Siódmy Syn miał więcej dystansu do siebie i, nie wiem, 1/10 budżetu, to można by go było traktować jako świetne kino klasy B. A tak to, podobnie jak Eragon i inne cuda, trafił do piekła kina fantasy, dowodząc, że może Hobbit nie wszystkim przypadł do gustu, ale jednak Peter Jackson pozostaje kinowym Master Blaster gatunku fantasy. Tutaj mamy kichę i to kichę w 3D. Ode mnie ogromne nie iść, ale tego już się pewnie domyślaliście. Oraz mam nadzieję, że nikt nie wpadnie na to, aby ekranizować kolejne części sagi, których jest w sumie 13 oraz 3 spin-offy. Do następnego.